Piwnica Paryska to bardzo dużo wydarzeń kulturalnych, bardzo dużo takich ciekawych koncertów, takich perełek powiedzmy, koncertów niszowych z różnych stron świata też. I e, to są też spotkania z ciekawymi ludźmi, z artystami, z filozofami. E, mieliśmy, gościliśmy tutaj wiele takich postaci, jak na przykład e, ksiądz Adam Boniecki, e, byłą modelkę Picasso, wielu artystów e, z show biznesu i też artystów e, z polskiego kina. Więc myślę, że ambasada, nazwa ambasada bardzo pasuje do tego miejsca. Taka ambasada sztuki, ambasada kultury, ambasada też dobrej kuchni. Ładnie się wpisuje w to nasze piękne miasto Bolesławiec i chciałbym, żeby to miejsce służyło Bolesławcowi, tak, Bolesławcu, aby dalej mieszkańcy mogli się cieszyć miejscem, gdzie można w fajnym klimacie, w fajnej atmosferze z ciekawymi ludźmi napić się dobrej kawy, lampkę wina i porozmawiać o sztuce.
Mam na imię Bogdan, Bogdan Nowak junior. Ojciec w kapeluszu, ja bez, ale zawsze ta sama krew. Od dziesięciu lat zrobiliśmy bardzo dobrą robotę. Oferujemy w tym momencie niesamowite, magiczne miejsce w Bolesławcu, gdzie ludzie mogą przyjść, bawić się, odpocząć i mieć bardzo fajną usługę. Piwnica Paryska to jest więcej niż zwykły lokal, to jest atmosfera, to jest dusza artystyczna całego miasta. Z wielką przyjemnością współtworzyłem to całe przedsiębiorstwo od początku i teraz dodaję mu, jemu nowych skrzydeł. Nasze plany na przyszłość są bardzo rozległe. Hotel się bardzo fajnie rozwija. Nasi goście są niesamowitymi ludźmi, przyjeżdżają z wszystkich stron świata. Z każdego kontynentu codziennie mamy różnych ludzi. Mam nadzieję, że na pewno będziemy utrzymywać e, naszą jakość, która jest najważniejsza, ale również będziemy też się rozwijać artystycznie, żeby ludzi ciągle zaskakiwać, oferować nowe usługi i jakby utrzymywać wysoki poziom, bo tak naprawdę tego jest najbardziej potrzeba w Bolesławca. Utrzymywania wysokiego poziomu i nadawania takiego międzynarodowego, świeżego oddechu. Bo dzięki temu wszyscy, i przedsiębiorcy, i ludzie miasta poznają trochę taki inny świat, zachowują się w innych sferach i jesteśmy dzięki temu wszyscy lepsi. Bo to chodzi o to, żeby w życiu wszyscy się pozytywnie nakręcali i żebyśmy wszyscy byli coraz lepsi, dając coraz lepsze usługi i wszyscy jeszcze zadowoleni.